Hej! Dzisiaj pokażę Ci zasadę, od której zależy Twój artystyczny sukces. Powinieneś ją stosować, tworząc każdą pracę. Jeśli ją zrozumiesz i zaczniesz wykorzystywać w praktyce, to gwarantuję Ci, że Twoje dzieła zostaną po pierwsze zauważone, a po drugie nie zostaną szybko zapomniane. Ironią losu jest to, że zasada ta jest tak prosta i banalna, że bardzo wielu artystów i twórców po prostu o niej zapomina. Ciekawy? No to jedziemy. To pochodnie Nerona Henryka Siemiradzkiego. Ma prawie cztery metry wysokości na siedem metrów szerokości. Obraz ten był sławny na długo przed swoim powstaniem. Był tak popularny, że podczas pracy nad nim pracownie artysty odwiedzały całe wycieczki. Były one na tyle kłopotliwe dla malarza, że wyznaczył konkretne godziny dla zwiedzających, żeby nie przeszkadzali mu zbytnio w pracy. Możesz lubić taki styl lub nie, ale z jednym na pewno się ze mną zgodzisz. Stając przed tak ogromnym obrazem pełnych szczegółów i detali, będziesz pod wrażeniem. Zobacz teraz inne dzieło. Tak, to dzieło sztuki. I to nie byle jakie. To bardzo drogie dzieło sztuki. Jego wartość oszacowano na prawie pół miliona złotych. Teraz uważaj. Powstał w trzech egzemplarzach. I z tego co mi wiadomo, wszystkie zostały sprzedane. Banan zrobił międzynarodową karierę i pisał o nim chyba każdy znaczący serwis informacyjny. Jeszcze głośniej zrobiło się o nim w momencie, kiedy inny twórca przez duże T po prostu go zjadł i ten akt zatytułował jako głodny artysta. Nie pamiętam, żeby w ostatnim czasie media tak dużo mówiły o jakimkolwiek innym dziele niż to. Zarówno pochodnie Nerona, jak i nasz banan mają jedną cechę wspólną. Obydwa dzieła odniosły międzynarodowy sukces. Również finansowy. O tym właśnie dzisiaj porozmawiamy. Co zrobić, żeby nasza praca odniosła sukces? Autorami moich przykładów byli już znani artyści z dobrze udokumentowaną karierą. Ale ich dzieła i tak naprawdę każda inna praca, nieważne czy wielkiego twórcy, czy początkującego autora, podlega temu samemu mechanizmowi, który musi zadziałać, żeby jego dzieło zostało docenione. Musi ono przejść przez trzy stopnie, każdy po kolei. Nie da rady pominąć żadnego z nich. Są to etapy, jakie przechodzi odbiorca twojego dzieła od pierwszej sekundy, w której na nie spojrzy. Ty jako artysta musisz przewidzieć i przede wszystkim umieć wywołać pewne reakcje widza. Są obrazy, które nie osiągają pierwszego. Inne zatrzymują się na drugim. Jeśli jednak twój obraz czy ilustracja dotrze do trzeciego z nich, to sukces, ten większy lub mniejszy, masz gwarantowany.
No to czas w końcu wejść na każdy z tych stopni i pokonać je po kolei. Idziemy zatem do najniższego z nich. Zwrócenie uwagi. Żeby wejść na ten stopień ze swoją pracą, musi ona zwrócić czyjąś uwagę. Choćby na sekundę. Nieważne jaki rodzaj twórczości uprawiasz, to zawsze masz ten sam cel. Zarówno artyści tworzący w stylu realistycznym, abstrakcyjnym czy komiksowym chcą, by ich praca została dostrzeżona, a potencjalny widz zwrócił na nią uwagę. Siedząc przed pustą kartką czy malarskim płótnem, musisz się zastanowić, w jaki sposób ta praca choć na jedną sekundę ma przyciągnąć wzrok. Sposobów jest mnóstwo. Może użycie jaskrawego koloru albo mocnego kontrastu. Czasami sam wymiar lub format pracy może być intrygujący. Inaczej postrzegamy pracę wielkości znaczka pocztowego, a jeszcze inaczej mural na budynku. Na tym etapie chodzi tylko o to, by człowiek oglądający setki obrazów na sekundę skupił wzrok właśnie na tym twoim. Możesz również zawęzić swoją grupę odbiorców i sprawić, że dana praca będzie interesująca tylko dla nich. Weźmy na przykład fanów Harry'ego Pottera. Jeśli umieścisz na jakimś twoim portrecie element z jego uniwersum, to dla przytłaczającej większości odbiorców ten szczegół może kompletnie nic nie znaczyć. Ale zapalony sympatyk tych książek czy filmów od razu to wychwyci, a co za tym idzie, zwróci uwagę na twoje dzieło. Ty właśnie osiągnąłeś pierwszy stopień do sukcesu swojej pracy. Lecz zostały jeszcze dwa kolejne. Idziemy zatem dalej. Skoro już ktoś zobaczył owoc twojej twórczości, to wypadałoby, żeby teraz pochylił się nad nim i zastanowił przez chwilę. Jest to bardzo ważny etap w odbiorze każdego rysunku czy obrazu stworzonego przez ciebie. Właśnie minęła ta pierwsza sekunda i teraz ważą się losy twojej pracy. Walczysz o dalszą uwagę widza. Niestety w ogromnej większości przypadków ta uwaga się kończy i rozprasza. Wygląda to mniej więcej w ten sposób. O, fajny portret. A sekundę później twój widz wraca do przeglądania słodkich kotków w internecie. Musisz utrzymać jego uwagę przez dłuższą chwilę. Jedynym na to sposobem jest wywołanie pewnych emocji. Ich wachlarz jest naprawdę duży. Od zachwytu i ekscytacji do oburzenia i wręcz obrzydzenia. Tutaj wrócę do przykładów z samego początku. Zarówno pochodnie Nereona, jak i najdroższy banan na świecie te emocje wywołały. Największym wrogiem każdego artysty jest obojętność. Tworząc pracę, musisz wiedzieć, jakie pytania będą rodzić się w głowie twojego widza, a najlepiej jest samemu te pytania sprowokować. Jeśli stworzyłeś epicką, wielopostaciową scenę na ogromnym formacie, to pytanie naturalnie będzie brzmieć: jak on zdołał to zrobić? Ile czasu musiało go to kosztować?
Wtedy emocje towarzyszące temu obrazowi to zachwyt i podziw. Właśnie podziw jest najlepszym i najbardziej opłacalnym na dłuższą metę rodzajem emocji, jaki artysta może wywołać u widza. Jeżeli twoje prace potrafią zapierać dech w piersiach u odbiorców, to prędzej czy później sukces masz gwarantowany. Ale podziw to nie wszystko. My jako artyści możemy poruszyć kilka innych strun. Sam zachwyt możemy też wzbudzić nie tylko poprzez podziw. Patrząc na rysunek malutkich szczeniaczków czy kotków, widz pyta, czy może być coś bardziej słodkiego. Tym razem mamy do czynienia z rozczuleniem. To też bardzo pozytywne uczucie. Patrząc na drugi biegun emocji, po zobaczeniu jakiegoś obrazoburczego dzieła, widz może spytać, jak on w ogóle śmiał coś takiego zrobić. Czasami nasze prace wcale nie muszą wywoływać miłych skojarzeń. Jednak jeśli chcemy osiągnąć jakiś sukces komercyjny, to trzeba raczej trzymać się blisko uczuć pozytywnych. Postaw się na miejscu swojego klienta. Zastanów się, czy kiedykolwiek kupiłeś jakąś rzecz, która sprawiała, że poczułeś się źle albo niekomfortowo. No oczywiście takie prace też mają swoją funkcję, która jest potrzebna. Dzięki temu artysta również może odnieść sukces. Tak więc, jeśli adresat twojej pracy zada sobie któreś z tych pytań, to znaczy, że osiągnąłeś drugi stopień. Zmusiłeś widza do zastanowienia się i pochylenia nad twoim dziełem. Wejdźmy zatem na stopień trzeci i ostatni. Jest nim działanie. Sama nazwa tego etapu mówi o jakiejś akcji podjętej przez odbiorcę. Jest ona wywołana bezpośrednio przez dwa pierwsze stopnie. Najpierw zwrócił on uwagę, potem się zastanowił pod wpływem jakiejś emocji. Jeśli jest ona na tyle silna, to wywołuje właśnie jakieś realne działanie. Może to być mnóstwo różnych rzeczy. Na przykład bardzo proste i nie wymagające wielkiej aktywności polajkowanie twojego posta na Facebooku czy Instagramie. Z drugiej strony wyżalenie się znajomym, że jakiś palant skarykatyrował aktorkę, którą uwielbiasz, albo ideę, którą propagujesz. Oczywiście tym działaniem może być również zakup danej pracy albo zlecenie na podobną. To ty decydujesz, jakie akcje chcesz wywołać. Jest pewien bardzo prosty sposób na sprowokowanie odbiorcy do zamierzonych przez ciebie zachowań. W marketingu nazywa się C T A, z angielskiego Call to Action, czyli wezwanie do działania. Jest to jedna z podstawowych technik sprzedaży. Na czym polega? W bardzo dużym uproszczeniu na stworzeniu krótkiego, jasnego i rzucającego się w oczy komunikatu sugerującego podjęcie jakiejś akcji. Według wielu raportów obecność dobrego wezwania do działania zwiększa prawdopodobieństwo podjęcia go przez klienta od dwudziestu do nawet dziewięćdziesięciu procent.
Jak ty jako artysta możesz zastosować tą technikę? W najprostszy możliwy sposób. Jeśli chcesz, by ktoś kupił daną pracę, to po prostu o tym napisz. Hej, ten rysunek jest na sprzedaż. Jeśli ci się podoba, to skontaktuj się ze mną. To jest tak oczywiste, że nikt tego nie robi. Może dziesięć procent prac, które widzę, ma to w opisie. Inny przykład. Nie zawsze musisz też sprzedać rysunek czy obraz, ale praktycznie zawsze możesz napisać, żeby ktoś go polubił. Jak myślisz, czemu wszyscy twórcy na YouTubie zachęcają do polubienia profilu? Bo to po prostu działa. Statystyki mówią same za siebie. Nie chcę opisywać sposobów na osiągnięcie każdego stopnia uwagi widza, bo jest ich praktycznie nieskończona ilość. Mógłbym napisać opasłą księgę przedstawiającą je, choć i tak zapewne nie zgłębiłbym nawet jednej dziesiątej tematu. Chcę Ci przedstawić tylko pewien schemat tego, w jaki sposób działają nasi odbiorcy. Zadaj sobie te kilka prostych pytań, o których mówiłem wcześniej, przed rozpoczęciem pracy. Niewątpliwie pomogą Ci przewidzieć, w jaki sposób ludzie odbiorą efekt Twojej twórczości, a to pomoże Ci osiągnąć artystyczny sukces. Tylko tyle i aż tyle. Do następnego razu. Cześć!